Czy już widziałeś w końcu Rudą z Red Lips, czy nie?
Wiem, jeszcze nie widziałem, ale już mi mówią, że jest stworzona dla mnie.
Jak ty walczysz o to swoje małżeństwo, naprawdę kurczowo się trzymasz tej swojej żony.
Wiesz, pamiętaj o tym, nie, pamiętaj o tym, że ja mogę sobie poszaleć do, do, do dziewiątej rano, bo ona śpi wtedy, tak, jak potem wstaję, to już wracam, że tak powiem, w pielesze małżeńskie.
Do dziewiątej, a później twoja żona wstaje.
Majewski Pobudzik w Radiu S K.
Tudzież wracam pod pantofel.
No ale właśnie teraz masz wejść do łóżka pewnej kobiecie, nie wiem, czy wiesz. No tam jest w treści es em es a.
No jestem gotów, no jestem gotów.
Dzień dobry.
Halo? Dzień dobry.
Cześć, Sylwia.
Cześć.
Cześć.
Cześć Sylwia, jejku, jaka ty jesteś radosna rano, o tej porze?
Słyszałam w radio, że Majewski wskakuje mi do łóżka i kończę dwie osiemnastki.
<laughs> Okej, dobrze, słuchaj, kurczę.
Czy byłeś kiedyś w łóżku z dwoma osiemnastkami? Bo ona dzisiaj kończy dwie osiemnastki.
Nigdy w życiu, dziewczyno, ja? Daj spokój, z poduszką i z kołdrą, no.
No właśnie.
Tylko tyle.
Słuchaj, dzwonimy do ciebie za sprawą, no chyba ważnej osoby w twoim życiu.
I,
No, to mam nadzieję, że najważniejszej osoby.
jak ma na imię ta osoba?
Krystian?
Słuchaj, więc tak, Krystian do nas pisze. Cześć Szymon, piszę do ciebie jako wysoki facet do wysokiego faceta. Ja mam dwieście pięć centymetrów, więc myślę, że się dogadamy. Eee, w piątek szóstego września moja żona ma Sylwia urodziny, oczywiście wszystkiego dobrego. Jestem teraz w delegacji. Jeśli uda ci się, złóż proszę w moim imieniu serdeczne życzenia i powiedz, że bardzo ją kocham, czyli ja, że kocham w jego imieniu ciebie. Znaczy nie, w, w jego imieniu mówię ci, że on ciebie kocha, tak?
Wszystko się zgadza, tak.
E, no, żona słucha was codziennie i tak dalej, i tak dalej, będzie szczęśliwa. Kwiaty i przytulasy będą jak, będą jak wrócę. No tak, czyli on wróci, nie ja. Tak,
A kiedy on
A, tak, on wróci.
dokładnie.
wraca? Kiedy wraca?
Dzisiaj.
Nie, no to super, będziesz miała prezent na urodziny.
Dzisiaj?
Sylwia, przepraszam bardzo, taka techniczna sprawa, jak się całujecie, to jak to wygląda? Przepraszam, on musi jakoś ciebie wziąć na ręce prawdopodobnie, tak?
Może ona ma dwieście trzy centymetry.
A, może tak, ona ma dwieście trzy, może tak być.
Ile masz wzrostu?
Nie, no nie, nie mam dwustu trzech, ale mam wzrostu sto siedemdziesiąt centymetrów, ale mam taki stołeczek i na tym stołeczku stoję i całuję
Czyli... A, specjalny, tak.
Rybacki taki.
go w czółko.
Tak zwany kissing stołeczek, dokładnie, no. W czółko sięgasz, tam masz, niżej są usta.
No dobrze. Sylwia, słuchaj, gratulujemy ci super fajnego męża, super fajnego humoru i super fajnych urodzin, a dla ciebie od Radia S K nowy krążek Macklemore.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, dziękuję za życzenia, dziękuję, że zadzwoniliście, bardzo się cieszę.
Kurczę. Wszystkiego dobrego, a jak on urośnie?
Nie, już nie rośnie.
Nie, nie rośnie, nie rośnie, już nie rośnie.
Na razie, pa, cześć.
Cześć.
Szymon Majewski. This boy is off the chain, man.